Moje dziecko, trzej aniołowie w niebie mówią o tobie, ponieważ twoje oczy są w niebezpieczeństwie. Dziecko, nie mówię o niebezpieczeństwie fizycznym ani o zagrożeniu dla twojego wzroku, ale o niebezpieczeństwie duchowym, które ci trzej aniołowie zobaczyli, zanim nadszedł czas i teraz o tym mówią. Twoje oczy, moje dziecko, nie są tylko oknami na świat fizyczny, ale bramami do Twojej duszy. Są narzędziami, przez które dostrzegasz zarówno piękno, jak i skażenie tego świata. I to przez Twoje oczy wróg często stara się zdobyć przyczółek, zasiewając ziarna zwątpienia, strachu i rozproszenia. Widzisz, moje dziecko, niebezpieczeństwo, o którym mówię, nie może być zmierzone ziemskimi standardami. To nie jest zagrożenie, które można zobaczyć ludzkimi oczami ani zrozumieć ludzką mądrością. To zagrożenie duchowe, subtelne, ale głębokie, stanowiące zagrożenie dla Twojej relacji ze mną. Wróg zna moc Twojego wzroku i chce ją wykorzystać. Pragnie odwrócić Twoje oczy ode mnie i skierować je na to, co przemijające i nietrwałe, na rzeczy, które nie dają prawdziwego spełnienia, na iluzje, które obiecują szczęście, ale w rzeczywistości przynoszą jedynie pustkę. Wie, że jeśli zdobędzie Twoje spojrzenie, może wpłynąć na Twoje serce, a jeśli wpłynie na Twoje serce, może Cię sprowadzić na manowce. Ale mówię Ci to, moje dziecko, Twoje oczy są także moim darem, świętym powierzeniem. Są stworzone, aby oglądać moją chwałę, podziwiać cuda mojego stworzenia, dostrzegać potrzeby tych, którzy Cię otaczają i rozeznawać drogę sprawiedliwości. Twoje oczy powinny odzwierciedlać światło mojej obecności, promieniować nadzieją i miłością, którą tylko ja mogę dać. Powinny być utkwione we mnie, Twórcy i dokończycielu Twojej wiary, tym, który trzyma Twoją przyszłość w swoich rękach. Kiedy Twoje oczy są zwrócone na mnie, kroczysz w jasności i z celem. Gdy błądzą, ryzykujesz, że się zgubisz. Pamiętaj, moje dziecko, że dałem Ci dar rozeznania. Masz zdolność wybierania, na co patrzysz, co wpuszczasz do swojego umysłu i serca.
Masz moc odwrócenia się od rzeczy, które nie są zgodne z moją wolą, odrzucenia kłamstw wroga i skupienia swojego wzroku na tym, co jest prawdziwe, szlachetne, prawe, czyste, piękne i godne podziwu. Kiedy to robisz, dostrajasz się do mojego ducha i kroczysz w pełni życia, które dla Ciebie przygotowałem. Chcę też, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tej walce. Trzej aniołowie w niebie nie są jedynymi, którzy wstawiają się za Tobą. Ja jestem z Tobą zawsze, aż do końca świata. Mój duch mieszka w Tobie, prowadzi Cię, wzmacnia i daje Ci moc do zwyciężania. Ponadto umieściłem w Twoim życiu ludzi, którzy mogą Cię wspierać, zachęcać i modlić się za Ciebie. Nie izoluj się, moje dziecko. Szukaj tych, którzy mogą pomóc Ci pozostać odpowiedzialnym, przypominać Ci o mojej prawdzie, gdy wróg będzie próbował Cię zwieść. Moje dziecko, powołuję Cię do życia pełnego świadomych wyborów. Każda decyzja, którą podejmujesz, każda myśl, którą rozważasz, każde słowo, które wypowiadasz, ma znaczenie. A wszystko zaczyna się od Twoich oczu. To, na co patrzysz, kształtuje Twoją rzeczywistość. Jeśli skupisz swój wzrok na mnie, będziesz kroczyć w pokoju, radości i zwycięstwie. Jeśli pozwolisz, by Twój wzrok zbłądził, znajdziesz się w miejscu zamętu, zwątpienia i strachu. Wybór należy do Ciebie, ale wiedz, że jestem tutaj, aby Ci pomóc. Jestem tutaj, aby Cię prowadzić, wzmacniać i wskazywać Ci właściwą drogę. Chcę Ci także przypomnieć o mocy mojego słowa. Jest ono lampą dla Twoich stóp i światłem na Twojej ścieżce. Kiedy zagłębiasz się w moje słowo, napełniasz swój umysł i serce prawdą. Wyposażasz się do rozpoznawania kłamstw wroga i trwania mocno w moich obietnicach. Moje słowo jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż miecz obosieczny. Ma moc przemieniania Twojego umysłu, odnawiania Twojego ducha i strzeżenia Twojego serca. Uczyń moją naukę swoim codziennym priorytetem.
Rozważaj ją, przechowuj w swoim sercu, bo gdy to robisz, uzbrajasz się w najpotężniejszą broń przeciwko podstępom wroga. Głównym celem diabła jest oddzielenie cię ode mnie. Wie, że jeśli uda mu się stworzyć dystans między nami, może osłabić twoją wiarę, zniekształcić twoje postrzeganie i popchnąć cię ku grzechowi. Wykorzystuje wszelkie dostępne środki, strach, rozproszenie, pokusę i oszustwo. Szepta ci kłamstwa do umysłu, mówiąc, że jestem daleko, że się nie troszczę, że nie zapewnię ci wszystkiego, czego potrzebujesz. Próbuję cię przekonać, że twoje błędy z przeszłości cię definiują, że nie jesteś godny mojej miłości. Dałem ci. Gdy wzrastasz duchowo, stajesz się coraz bardziej świadomy taktyk wroga i coraz lepiej przygotowany, by się im przeciwstawić. Zaczynasz przejrzeć jego oszustwa i rozpoznawać jego ataki takimi, jakimi są próbami kradzieży, zabijania i niszczenia. Ale ja przyszedłem, abyś miał życie i miał je w obfitości. Dałem Ci mojego ducha, który mieszka w Tobie i prowadzi Cię do wszelkiej prawdy. Dałem Ci moje słowo, które jest lampą dla Twoich stóp i światłem na Twojej ścieżce. Dałem Ci także zbroję Bożą, która umożliwia Ci stać mocno przeciwko podstępom diabła. Zbroja Boża nie jest fizycznym zestawem narzędzi, lecz duchowym. Zawiera pas prawdy, który chroni Twój umysł przed kłamstwami wroga, pancerz sprawiedliwości, który osłania Twoje serce przed jego oskarżeniami, buty Ewangelii pokoju, które pozwalają Ci mocno stać na moich obietnicach, tarczę wiary, która gasi ogniste strzały zwątpienia i strachu, hełm zbawienia, który strzeże Twoich myśli i przypomina Ci o Twojej tożsamości we mnie, oraz miecz ducha, którym jest moje słowo, ostateczna broń przeciwko atakom wroga. Kiedy przywdziewasz tę zbroję, jesteś gotowy do walki z diabłem i do chodzenia w zwycięstwie. Ale musisz świadomie zakładać ją każdego dnia. Musisz być czujny, ponieważ wróg nieustannie szuka okazji do ataku. Jednym z najbardziej skutecznych sposobów, w jaki diabeł próbuje zahamować twój duchowy wzrost, jest odwracanie twojej uwagi. Wie, że jeśli wypełni twoje życie zajętością, rozrywką i światowymi dążeniami, odciągnie cię od spędzania czasu ze mną.
Wie, że jeśli skupi Twoją uwagę na sprawach tego świata, może powstrzymać Cię przed szukaniem rzeczy, które są w górze. Używa uroku sukcesu, bogactwa i przyjemności, aby odciągnąć Twoją uwagę ode mnie i sprawić, byś zapomniał, że Twój prawdziwy skarb jest w niebie. Ale chcę, abyś pamiętał, moje dziecko, że rzeczy tego świata są tymczasowe, przeminą, ale moje słowo i moje obietnice trwają na wieki. Nie pozwól diabłu okraść cię z wieczności, trzymając twoje serce skupione na tym, co przemijające. Kolejną taktyką, której diabeł używa, jest zniechęcenie. Wie, że jeśli sprawi, że poczujesz się pokonany, może powstrzymać cię przed dalszym podążaniem naprzód. Używa niepowodzeń, porażek i rozczarowań, abyś zwątpił w moją dobroć i moje plany wobec ciebie. Próbuję ci wmówić, że twoje wysiłki są daremne, że nigdy nie przezwyciężysz swoich trudności, że nigdy nie osiągniesz marzeń, które włożyłem w twoje serce. Ale chcę, abyś wiedział, moje dziecko, że twoje zmagania nie są daremne. Każda próba, przed którą stajesz, jest okazją do wzrostu, szansą na pogłębienie twojej wiary i większe poleganie na mnie. Pracuję we wszystkim dla twojego dobra, nawet jeśli tego nie widzisz. Nie poddawaj się, bo ja jestem z tobą i nigdy cię nie opuszczę ani nie porzucę. Diabeł także stara się ciebie izolować. Wie, że jeśli odetnie cię od wspólnoty z innymi wierzącymi, może osłabić twoją determinację i uczynić cię bardziej podatnym na swoje ataki. Używa podziałów, uraz i pychy, aby stworzyć bariery między tobą a tymi, którzy mogą cię wspierać i zachęcać. Ale chcę, abyś pamiętał, moje dziecko, że nie masz przechodzić tej drogi sam. Jesteś częścią ciała, rodziny wierzących, którzy są powołani do miłości, wsparcia i modlitwy za siebie nawzajem. Nie pozwól diabłu cię izolować, szukaj tych, którzy pomogą ci pozostać odpowiedzialnym, którzy przypomną ci moją prawdę i którzy staną z tobą w modlitwie.
Moje dziecko, chcę, abyś zrozumiał, że walka, w której się znajdujesz, nie toczy się przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko zwierzchnościom, przeciwko władzom, przeciwko rządcom ciemności tego świata i przeciwko duchowym siłom zła w okręgach niebieskich. Jest to walka duchowa, która wymaga duchowej broni. Ale dałem Ci wszystko, czego potrzebujesz, by walczyć i zwyciężyć. Dałem Ci mojego ducha, który daje Ci moc do zwycięstwa. Dałem Ci moje słowo, które jest ostrzejsze niż miecz obosieczny. Dałem Ci zbroję Bożą, która umożliwia Ci stać niewzruszenie. Moje dziecko, wiem, że droga duchowego wzrostu nie jest łatwa. Będą chwile, gdy poczujesz się słaby, gdy będziesz kuszony, aby się poddać, gdy uznasz, że walka jest dla ciebie zbyt trudna. Ale chcę, abyś pamiętał, że jestem z tobą. Nigdy cię nie opuszczę ani nie porzucę. Dam ci siłę, której potrzebujesz, aby zwyciężyć, mądrość, której potrzebujesz, aby rozeznawać i odwagę, której potrzebujesz, aby trwać niezłomnie. Nie jesteś sam, moje dziecko. Walczę za ciebie i nigdy nie pozwolę ci upaść. Gdy idziesz naprzód, chcę, abyś nie spuszczał wzroku ze mnie. Nie daj się rozproszyć rzeczom tego świata, kłamstwom wroga ani presji życia. Skup się na mnie, a ja cię poprowadzę. Pokażę ci drogę, którą masz iść. Będę cię chronił i zaopatrywał. Wypełnię każdą obietnicę, którą ci złożyłem. Ufaj mi, moje dziecko. Ufaj mojej miłości, mojej mocy i mojej wierności. I pamiętaj, że trzej aniołowie w niebie wciąż mówią o Tobie. Wciąż wstawiają się za Tobą. Wciąż przypominają mi o moich obietnicach wobec Ciebie. Czuwają nad Tobą, strzegą Cię i dopingują Cię. Nie jesteś zapomniany. Ja jestem miłością, a moja miłość do Ciebie jest wieczna. Nic nie może oddzielić Cię od mojej miłości, ani trudności, ani cierpienie, ani prześladowania, ani niebezpieczeństwo, ani cokolwiek innego na tym świecie. Moja miłość jest bezwarunkowa, niezmienna i nieskończona. Jest fundamentem Twojej tożsamości, źródłem Twojej wartości i motywacją do wszystkiego, co robisz. Jesteś głęboko kochany, moje dziecko, i nic nigdy tego nie zmieni. Moja miłość wypełni Twoje serce, uleczy Twoje rany i przemieni Twoje życie. Będziesz chodził w pewności mojej miłości, wiedząc, że jesteś ceniony, wartościowy i ukochany. Błogosławię Cię moją obecnością, bo jestem z Tobą zawsze, aż do końca świata. Moja obecność będzie Twoim stałym towarzyszem, źródłem pocieszenia i największą radością. W mojej obecności znajdziesz pokój, odpoczynek i spełnienie. W mojej obecności doświadczysz pełni życia, które Ci obiecałem. Nigdy nie będziesz sam, bo zawsze jestem z Tobą, prowadzę Cię, wzmacniam i napełniam moją miłością. Moja obecność będzie dla Ciebie największym błogosławieństwem, tym, czego najbardziej potrzebujesz. Moje dziecko, to są moje błogosławieństwa dla Ciebie, błogosławieństwa wieczne, niewzruszone i przeobfite. Przyjmij je z otwartym sercem i krocz w pewności mojej miłości i łaski. Jesteś moim umiłowanym, a ja cieszę się, błogosławiąc Cię. Ufaj mi, bo jestem wierny i wypełnię każdą obietnicę, którą Ci dałem. Jesteś błogosławiony, moje dziecko, i będziesz błogosławieństwem dla innych. Idź naprzód w moje imię i pozwól, aby moje błogosławieństwa płynęły przez Ciebie do świata, który ich potrzebuje. Ukochany synu, jeśli to boskie przesłanie poruszyło Twoje serce, proszę zostaw lajka i subskrybuj kanał.